Hej, w kolejnym odcinku z Robloxa. I właśnie gramy dziś Natural Disaster Survival. Starą gierkę, ale dalej update'owaną. Może niedługo będzie jakiś update. Pamiętam jak był, pamiętam jak był update, gdzie dodali ten Rainbow Ride i taki Lux Dom. To był bardzo fajny update. Ej, chodź! Misiek, do tego wsiadamy.
Ej.
Albo nie, do tego dawaj.
Ej, coś ci powiedzieć?
Co?
Najpierw, najpierw mi głowa była za mała, a teraz jest za wielka.
No chodź tędy. Ogień! Mamy to gdzieś. Ej, wyskakujemy? W sumie. Wyskoczymy na inny budynek. Fire się zaczął blisko nas, lol. Um, znaczy były takie lagi, czasami w, y, od razu ginąłeś bez przyczyny. Jest jeden minus gry. O fuck, to się zbliża do nas. Tam ktoś zginął jakimś cudem. Um, Mysiek, mogliśmy w- szybciej wsiąść. Zobacz, jak to już jest blisko. Będziemy musieli skoczyć. Do następnego. O nie, o nie, o nie. Szybko musimy siedzieć. To jest zasada siedzenia. Jakaś dziewczyna, jakieś figi Hemma chce mnie zaprosić. Skoczymy! Nie mogę wyskoczyć! O, wyskoczyłem. Żyję, żyję. Nie, zginąłeś! Z wysokości chyba.
Ja też spadłem.
Co nie? Ja skoczyłem na inny wagonik, ja sko skoczyłem na inny i później jeszcze na inny i wtedy dopiero spadłem.
No.
Czemu jakiś dziadek jest w ubraniu u, u królika i te... Um, ten skin piękny.
No. Co?
Ktoś jest w ubraniu um, królika, jest dziadkiem i ma...
Ty, Kokomelon!
E,
Ty, Kokomelon! Ty zobacz, Kokomelon tu serwie.
zo- taki dziadek, zobacz tego dziadka, zobacz. Zobacz jakiego tego dziadka. O, Kokomelon. Zobacz tego dziadka.
<laughs>
Ma jeszcze jabłko, żeby się lecić. Na pewnie balon.
Ty, ale zobacz, Kokomelon.
On jest chyba nie... O, high, high, a to nie jest high school, tylko high school. Lol. Którędy idziemy?
Y, to, to jest high, to jest high school, Roblox on high school, y, ten. Y, po roku w, w Brazylii, powiedzmy.
No. Ej, mój, mój kolega to śmietnik. Bardzo dobry śmietnik ktoś stworzył. Jeszcze weźmiemy ten.
Czyli ja. Ty no zobacz, zobacz, jak dobrze wygląda i działa.
No.
Model jak masakra dobry.
Idziemy.
Ja nawet takiego nie umiem zrobić. Zobacz, jaki ładny.
No, najlepszy śmietnik ever. O, fuck, spadłem.
Tak.
To nie wiedziałem, jakie jest ten wydarzenie.
Idziemy do, kla do klasy z śmietnikiem.
Tak, dawaj, dawaj, bierzemy.
A, idziemy. Musimy się przyspieszyć. Zaraz ktoś zdechnie.
Musimy uratować śmietnik. Musimy uratować śmietnik.
Edik, szybko idziemy. O, dobrze. O, nie, zginąłem. Nie wiem jak ty. Ja zginąłem.
Ja też.
Akurat... N, n,
Ale śmietnik chyba nie żyje.
no też zginąłeś. Ja prawie bym przeżył prawie, ale czubek tego mi zabił.
Ej, zobacz, Cocomelon w ogóle.
No wiem, Cocomelon. Szymonek on się nazywa. Chyba, bo ja weszłem. Tak, to jest Szymonek, tylko w pierwszym niku mam widać. Dostałem bułkę.
<laughs>
Co? Ale ty masz jabłko? W tej grze?
Ameryka Cocomelon.
Amerykańskie Cocomelon. Nie amerykańskie, polskie Cocomelon.
Ej, ej.
Ej, myślę, zobacz co mu robię. A on jest wysoki, ten biały.
Typowy Slender. <laughs>
Chociaż się nie zachowuje na, jak Slender chyba. Zobaczcie czat.
Dobrze, że nie.
Napisał we are friends. Napisał do nas wszystkich ta, tamtych trzech.
Ja popularny.
Chyba, chyba jesteśmy z nim kolegami.
Ty patrz! Cocomelon! Ty zobacz, Cocomelon jest popularny.
Ma balon. Ej, chodź na to, chodź na billboard. Chodź. Będzie sto procent bezpiecznie. Chodź.
Ej, ja w ogóle wiesz, że ta główka, którą mam, już nie jest do sprzedaży. Niestety.
Co?
Ale. Ale.
Nie. Uciekać!
A jak ty przeżyłaś? Jak, jak to przeżyło? Ja myślałem, że to zostanie pochłonięte.
No. W ogóle szybko się zrobiło późno. Dziewiąta, zobacz, która teraz.
No, jedenasta. O nie. Wcale nie zostało pochłonięte. Ten billboard. Byśmy mogli tam zostać. O nie, zginąłeś, przez co?
Chodziłem się wszędzie. W ogóle nie zwracałem uwagi na tornado.
Więc to jest super. Najlepsza mapa jest więzienie, bo jest super y, y, fajna i jest wielka. Na przykład, na, na, na przykład y, jest fajne ten tornado na, na więzieniu.
Tak.
Wtedy każdy ginie tam. Albo meteory też są cool. Na też na przykład y, frut, woda na więzieniu jest nudna.
No.
Po prostu jest ta mapa za wysoka.
Okej, to after party.
Wiesz co najbardziej lubię? Em, za stariaki, em, to wodę się tak podnosi też. Jak jest?
No.
No. A która jest twoja ulubiona mapa?
After party.
Bo moja więzienie. A twoja ulubiona mapa?
Też.
Happy Home to jest nudna mapa.
Też więzienie.
Albo to jest inny dom.
Okej, pułap.
To jest, a to jest mini dom.
After party, wszystkie party. After party. Hop on after party.
A nie meteory. Meteoryty. Co od razu zginąłem.
Ja też.
Bo ch- chyba wszyscy zginęli w tym samym momencie, wiesz? Każdy był w jednym miejscu i tam meteoryt strzelił i każdy zginął.
Tak. Tak. Ja wyłączam czat, bo się dziwne rzeczy dzieją.
To nie piszą. Oni po polsku piszą.
Zobaczcie, będzie hasztagi, hasztagi. Naj, najgorsze e, w naszym języku, że ciągle są hasztagi, co nie? Bo w żadnym chyba języku nie ma są hasztagi, co nie?
Hmm?
Jest popsute, nie wiadomo czemu są hasztagi.
Co?
Co nie w polskim? No jak się pisze na przykład...
No, czekaj.
Jak się napisze, napisze będę. Będę. Widzisz? Ja napisałem będę i to mi cenzuruje.
Eł.
Nie wiadomo, o co chodzi. Są E. No, a ja napiszę E. Okej. Okay. Mam język ustawiony na angielski, bo na polski to w Sonicu Speed Simulator było jakieś dziwne tłumaczenie. Wiesz, jak przetłumaczyli magnes w Sonic, na polski w, w Sonicu Speed Simulator? Zgadnij. Olek. Olek.
A, dlaczego każdy mi ucieka?
Nie wiem, ale Olek, a, a jak w ogóle wiesz, jak przetłumaczyli magnes w Sonic Speed Simulator na, pols na polski?
Ja, ja.
Czarno-biały. Serio.
<laughs> Wiem, dziwne są tłumaczenia.
No. Eee, każdy zdechł. No pójdź, pójdź do statku i, i kliknę guzik.
Ty, Furii, zobacz, Furii.
Gdzie?
Ty, Furii.
No gdzie?
Tak, Furii.
O nie. Kuli. O nie.
O nie!
Zaraz ten statek wystrzeli w kosmos. Ja widzę... Zobacz na tego typu, jak on jest e, oddzielny. Zobacz na niego. Misiek, zobacz. Chodź do mnie.
Poczekaj, jem.
Ja też się bukę. Chodź do mnie tutaj, bo ty poszedłeś chyba na dół, czy na górę. Tam, gdzie ja byłem. Bo ty poszedłeś chyba na dół albo na górę. A chodź do mnie. Ty poszłeś, ja cię nigdzie nie widzę. No dobra, już go nie ma. Chyba wejdź do środka. Albo coś. No i to odpalić rakietę.
Ja wiesz czemu nie, nie da się e, odpalić statku? Bo jeden guzik został zniszczony przez piorun.
Ej, coś ci powiedzieć? Jak się zmieniłem?
Co?
Już lubiłem Furii, a, te, a teraz się ich boję.
Czego się boisz?
Furii.
Fury to dziwni ludzie, którzy powiedział.
A kiedyś sam byłem. Wiem, ale ja takiej nie byłem wtedy. Dobrze. Bo tacy ludzie, nie wiem co mają w mózgu, że takie rzeczy cały czas mówią. Do tego, do tego połowa ludzi nienawidzi Furii przez takie rzeczy.
No.
Ale ja nienawidzę przez to, że czasami piszą takie dziwne rzeczy, a po drugie nienawidzę, bo się boję, no bo ten ich ogon.
Jeżeli muzykę! Ej, była inna muzyka. Pamiętasz?
No, no, też mi się wydaje.
Bo miała prawa autorskie, czy pamiętam ta, ta, tamta poprzednia. Miałem tak raz na filmie. Może to jest bez praw autorskich. Mam nadzieję. Bo ta maszyna nigdy nie działa i nigdy nie zadziała, R I P. Bo nie ma żadnego guzika, żeby odpalić. Kiedyś powinni dodać.
A kiedyś działała.
Serio? Bo nie działało nigdy. Ja grałem...
No kiedyś to siedziałem i tak normalnie e, wzięło najpierw na górę i potem tak na dół zjechało i tak co jakiś czas.
Ja, ja grałem w dwa tysiące gdzieś chyba dziewiętnastym i tego nie, nie było.
Ja chyba w dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym grałem pierwszy raz.
No.
Poczekaj, ja idę do niego.
Nie, bo to jest zabawa.
A nie, za, za daleko jest. O, poczekaj, zbliżę się.
Nie idź tam. Ktoś zginął. A zaraz wrócę, idę po kolejną bułkę.
Elo, wróciłem z mlekiem.
A.
Chodź na, chodź na billboard. Mam kolejną bułkę. Ostatnią. A to jest dopiero druga. Rip.
Ej, a wiesz, że Radomir kiedyś powiedział chyba U W?
Wiem.
Ale to tak wiesz, tak, tak jak praktycznie ka każdy... Oj.
Jak ty spadłeś?
<laughs>
Tsunami! Nie, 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 nie. Akurat tsunami, coś fajnego.
To on tak y, chorze to powiedział, wiesz. Jak w anime czasami normalnie.
Zresztą, że on używa z TikToka.
Jeszcze widziałeś jego TikToki?
Nie, tam, żeby znaleźć, to by za, za, na przykład znaleźć, to byłoby super łatwe.
Jakiś Robert.
To, a, a wiesz, jaki zgubi...
Takie... Nigdy nie przywołuj Roberta Lewandowskiego o pierwszej w nocy.
Ale zgubi trend, żeby znaleźć, bo te, te jakieś tam, bo żeby coś znaleźć, to jest takie łatwe. Wszystko widać, nawet jak są jakieś małe kawałki postaci, to jest takie łatwe. Nawet Boba sobie mógł zgadnąć.
Tu, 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 tu. <laughs> Tak jeszcze próbował zepchnąć, to bo ja go kiedyś próbowałem zepchnąć i on normalnie to wyskoczył.
Ile on ma H...
<laughs>
On ma H P, zobacz ile on ma H P. Jakiś takuzan ma zero zero przecinek zero zero jeden H P.
Są trzy itemki, jeszcze jest kompas, ale, ale kom z kompasa nikt nie używa, co nie? Bo nie wiadomo, o co chodzi w kompasie. Bo jest kompas. Tylko jest bezużyteczny prawie.
Jabłuszko.
O nie, o nie. Uwaga.
Pamiętam, jak na tej mapie przez meteoryt każdy...
Ej, Pablo, zobacz co.
Co?
Uhu.
Ej, zobacz to!
Widzę cię. <laughs> Co się tam stało?
Cześć!
Co się z tym dzieje?
Cześć! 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 To jest jabłuszko! Dlaczego ja ci kopię kolano?
Co?
Ja ci kopałem kolano.
Co? Ja i prawie wiesz, że prawie cię uderzyło.
O nie, torno, tornado. Ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ty, ej, tak sobie zrób zoom outa. Możesz zobaczyć taką jakby rzecz.
Laga miałem. Ej, zobacz, patrz na to zjeżdżalnię!
Szkoda, że w tej grze nie ma pistoletu.
To jest zjeżdżalnia super, O P. Zobacz na to zjeżdżalnię. Zawsze o takiej marzyłem. Ty też?
Też.
Nie wiem, kto zginął na tym.
Uuu, wygrali. Ej, ile ten film już ma tam?
Ile minut ma odcinek? dwadzieścia jeden. Jeszcze mogę ostatnią rundę zrobić.
Okej.
To ja podobają ci się moje słuchawki?
Twoje słuchawki. Tw- Twój mikrofon tak średnio, bo ciągle słyszę e, e, ten szum.
Te, na Roblox.
A nie wiem, jakie masz słuchawki.
To przez mój komputer. Ale to w Roblox, w Roblox.
A, Roblox. A gdzie jesteś?
Bo mi to, bo mi to zajęło giga mało, giga dużo czasu.
O, słuchawki, Dragon. A, okej. On miał jednej nogi, jednej ręki.
Jestem wampirem.
Patrz, patrz na niego.
O, bieda.
Musimy jakieś produkty kupić. Szybko. E, to jest chyba czekolada. Nie mogę wyciągnąć czekolady. Chodź kupić jakieś ogórki.
Masło.
Gdzie jest?
Ser.
Masło.
Płatki.
To są płatki tutaj.
Mle mleko.
O, fuck. Woda. Uciekać. Nie, jednak gdzieś nic nie kupimy. W sumie ty masz jabłko. O, to jest blisko. O!
Nie. Uuu.
Ja ginę. Adios, friends. O, żyję!
Nie, nie gin. O nie, nie. Szybko.
Żyję dalej.
O nie, szybko. Jedz.
O nie, spadłem.
Ginę.
Proszę.
Proszę, spadaj szybciej.
Przeżyłem!
Dobra.
Miałem, zobacz moje H P!
Chociaż.
Zobacz, ile miałem H P. Idealnie przeżyłem. Ja myślę, że nie przeżyję już, kiedy ja weszłem na to drzewo, ale w ostatniej sekundzie udało mi się wejść do was.
To kończymy odcinek? To kończymy odcinek?
A? Tak. Takim akcentem właśnie zakończymy odcinek.
To kończymy odcinek?
Do następnego odcinka, pa.